Witam Państwa bardzo serdecznie. Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, zanim przedstawimy rewelację miesiąca, marcową rewelację miesiąca, chciałbym powiedzieć, że z całą pewnością tematem dnia, tematem miesiąca, tematem roku, tematem wielu lat prezentacji naszych, naszego cyklu Rewelacja Miesiąca jest pora nadawania naszego programu. Państwo skarżą się w listach, te listy masowo napływają do telewizji, że programy nasze prezentowane są zbyt późno, że jest to godzina, która uniemożliwia masowej widowni oglądanie arcydzieł operowych, baletowych i operetkowych. Apelują Państwo do dyrekcji telewizji, do pana prezesa, do dyrektora programu, do szefa redakcji muzycznej, do mnie. Proszą Państwo, żeby zmienić te godziny. Ja muszę tutaj, proszę Państwa, usprawiedliwić dyrekcję telewizji. Otóż, proszę Państwa, żyjemy w czasach, kiedy pewne pasma telewizyjne zarezerwowane są dla tak zwanej kultury masowej, kiedy gromadzą największe audytoria, a ta sztuka, którą zaliczamy do sztuki elitarnej, sztuki adresowanej do wybranego grona odbiorców, niestety musi zejść albo w dół, czyli na poranne godziny, też bardzo trudno dostępne, bowiem pracujemy, jesteśmy poza domem, jesteśmy w szkole, robimy zakupy w sklepach, albo na godziny nocne. I te godziny są najwłaściwsze, zdaniem animatorów pracy telewizyjnej w kraju, a także na świecie, do prezentacji właśnie takich trudnych, elitarnych dzieł, jakimi to dziełami z całą pewnością są opery, balety i operetki. Dam Państwu przykład. Odbywał się właśnie w Parmie wielki galowy koncert z okazji stulecia śmierci Giuseppe Verdiego, włoskiego bohatera narodowego, patronat UNESCO. I to był ten główny, największy koncert z udziałem super gwiazd światowej opery, z Placido Domingo na czele. I proszę sobie wyobrazić, że telewizja włoska prezentowała tę galę o godzinie dwunastej w nocy. Rozpoczęła prezentację od godziny dwunastej w nocy. Proszę nie sądzić, że ja usprawiedliwiam ten stosunek do wielkich dzieł, ale to jest znamię czasu, a nie niechęć naszych stacji telewizyjnych, naszych dyrekcji czy naszych redakcji. Musimy się, proszę Państwa, z tym pogodzić. Może zaopatrzyć się w magnetowidy i nagrywać sobie to, aby następnego dnia w spokoju, w ciszy, we właściwej, odpowiedniej godzinie tego typu programy oglądać.
Dlaczego mówiłem na ten temat tak długo? Otóż, proszę Państwa, za moment przedstawimy Państwu w cyklu Rewelacja Miesiąca niepełne dzieło operowe, jakim jest no, monumentalne, wielkie, ale za to jedno z największych, jakie skomponowano, dzieło Wolfganga Amadeusza Mozarta, jego opera Don Giovanni. Kiedyś mówiono o niej Don Juan czy Don Juan, jak ktoś woli. Dzisiaj obowiązuje nazwa na świecie Don Giovanni. To wielkie dzieło. Oczywiście trudno znaleźć czas na ekranach telewizorów, wobec czego rozpoczęła się moda, rozpoczął się sposób, rozpoczęło się szukanie sposobu na prezentację dzieł operowych w nieco skróconej, nieco okrojonej wersji, ale w takiej wersji, aby dzieło pozostawało nadal wielkim dziełem i nie było w pełnym tego słowa znaczeniu okaleczone przez realizatorów. W jaki sposób to zrobić? Łączyć poszczególne sceny komentarzem, omawiać to wszystko. Jak to robić? A może znaleźć sposób, znaleźć formułę, która umożliwi pokazanie takiego dzieła w tej wersji skrótowej. To jest tak jak z płytami. Kupujemy w sklepie pełne nagrania dzieł operowych, całe pudełka, kiedyś duże, tych czarnych płyt, teraz C D, małe pudełeczka pięknie wydane, ale też możemy kupić przekrój opery zawarty na jednej płycie, najpiękniejsze fragmenty, które ukazują nam wspaniałość dzieła, geniusz twórcy tego dzieła i wspaniałych wykonawców. Rozpoczyna się to, obserwujemy to podczas Midem, festiwalu Midem, targów telewizyjnych w Cannes. Szukamy, szukamy, szukamy. Twórcy na świecie szukają sposobu. W jaki sposób w czasie, kiedy każda sekunda jest tak droga na ekranie telewizyjnym, ukazać dzieło, ale w tej skróconej, w tej zmniejszonej, lecz, podkreślam raz jeszcze, nie okaleczonej wersji. Dzisiaj Państwo zobaczą operę Don Giovanni Wolfganga Amadeusza Mozarta, produkcja kanadyjska i właśnie ukazanie, to jest sposób znaleziony. Jakiż to jest sposób? Otóż, proszę Państwa, jest to sąd nad Don Giovannim. Kto jest sędzią? Sędzią jest jego wierny sługa, Leporello. On towarzyszył Don Giovanniemu przez całe jego awanturnicze życie. On to wszystko widział z bliska. On często sam padał ofiarą niecnych postępków Don Giovanniego. Dzisiaj on, po wielu, wielu stuleciach, zaprasza do Hollywoodu jak gdyby bohaterów tamtego zdarzenia. Pojawiają się damy, pojawiają się panowie. Wśród tych dam są panie, które mogą i mają prawo, z uwagi na cechy swego charakteru, a nawet swoją biografię, utożsamić się z nieszczęsną Donną Anną, zakochaną w Don Giovannim. Ofiarą tej miłości pada komandor, ojciec Donny Anny, zabity w pojedynku przez Don Giovanniego. Oto siada nieszczęsna Donna Elwira, także ofiara Don Giovanniego. Jest także piękna Zerlina. Jest Don Ottavio, który ogląda akcję w starym kinie. A więc stare kino, współczesna hollywoodzka widownia i ci sami ludzie, którzy kiedyś pojawiali się W dramacie Don Giovanni ci sami ludzie tylko kilkaset lat później siedzą na widowni i obserwują to, co jest ponadczasowe, co jest wieczne, co jest nieprzemijające i co jest w każdym z nas i co cechuje biografię wielu z nas. Obejrzyjmy uważnie, proszę Państwa, tę próbę ukazania wielkiego dzieła z największym szacunkiem przygotowanego, ale w nowy sposób, w nowej wersji. Jestem bardzo ciekawy Państwa opinii. Proszę napisać do nas, czy podoba się Państwu taka propozycja przedstawienia opery Don Giovanni Wolfganga Amadeusza Mozarta. A cóż ja mogę powiedzieć o samej operze? Wszyscy Państwo zapewne doskonale znają całą piękną historię poprzedzającą powstanie Don Giovanniego. Mówiliśmy o tym przy prezentacjach licznych wykonań Don Giovanniego, bo kilka razy już Państwu przedstawialiśmy to dzieło. Dzieło to napisane zostało na zamówienie opery w Pradze. Mozart wyjechał do Pragi, stworzono mu świetne warunki do pracy. Mieszkał w oberży pod trzema złotymi lwami. Tam mógł spokojnie pracować. I ta willa Bertramka, gdzie Józef Duszek, wspaniały kompozytor czeski, to wielkiego formatu kompozytor, udzielił mu gościny, gościł Mozarta. Mozart mógł spokojnie żyć tam z żoną i pracować nad Don Giovannim. No i ten pośpiech i ta gorączka twórcza cechuje ona twórców do dzisiaj. Ostatniej nocy poprzedzającej premierę Don Giovanniego pisał jeszcze uwerturę. W ciągu jednej nocy powstała uwertura do Don Giovanniego, czyli ten topór wiszący nad głową twórcy jest najlepszym natchnieniem, jakie może istnieć, aby skomponować coś wspaniałego i zdążyć na czas, na moment przed podniesieniem kurtyny. Sukces wielki w Pradze, a potem prezentacja w Wiedniu i cesarz Franciszek drugi na widowni cesarskiej opery w Wiedniu. No ale opera już nie miała takiego sukcesu w Wiedniu i cesarz powiedział publicznie w obecności Mozarta, powiedział, to boska muzyka, ten Don Giovanni, ale to nie jest odpowiednia potrawa na zęby moich Wiedeńczyków. Na co Mozart zadumany odpowiedział cesarzowi, pozostawmy im trochę czasu, może wreszcie przegryzą tę operę. No dzisiaj Don Giovanni zaliczany jest do największych arcydzieł gatunku operowego. Cieszę się, że możemy Państwu przedstawić tę nową wersję, bardzo interesującą, a w roli głównej oskarżającego swojego pana Leporello, ale jednocześnie i swojego pana, który pojawia się w wersji czarno-białej dawnego kina. Wystąpi znakomity baryton, który jest ozdobą scen operowych, Dmitrij Chrostowski. Zapraszam Państwa do obejrzenia naszej marcowej rewelacji miesiąca. Myślę, że spędzą Państwo przed telewizorem bardzo, bardzo miłe artystyczne chwile.
Poprowadzisz spotkanie, strasznie boli mnie głowa.
Weź APAP, polecił mi go lekarz. Działa szybko, jest łagodny dla żołądka.
Gdy liczy się skuteczność, APAP i po bólu.
Trzeba działać szybko i skutecznie.
Ostry, dynamiczny. Protektor trzy D Diamond. Nowy, z najostrzejszymi krawędziami na świecie. Jest tak blisko i jest tak ostry, że musi być trzymany za kratkami. Najbezpieczniejszy sposób golenia. Nowy protektor trzy D Diamond. Tylko od firmy Wilkinson.
Kiedy twój oddech staje się niebezpiecznie gorący, sięgnij po gumę do żucia Winterfresh. A ponieważ to Winterfresh jest
Dużo, dużo chłodniej. Oddechu mroźna świeżość, smaku mroźna moc, która trwa i trwa.
Winterfresh i nowy Winterfresh Polar Ice o unikalnym smaku. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.